Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. A przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Pozostańcie z nami, bo za chwilę startujemy. Za chwilę przed nami mecz jednej z najlepszych lig Europy, La Liga. Drużyna Barcelony zmierzy się z zespołem Celty Vigo.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Spójrzmy, jakim składem zagra dzisiaj Barcelona. Zapoznajmy się może z wyjściowym składem Celty Vigo.
O ile rywal nie wyłączy ich z gry, bo wtedy trzeba pchać się środkiem, a efektywność gwałtownie spada.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Lewandowski ma teraz piłkę. Czy zdoła trafić? Wspaniałe wejście. I bez problemów teraz. Bramkarz łapie piłkę. Jacku, można chyba się spodziewać, że rywale będą się dziś szczególnie koncentrować na tym zawodniku. Zlekceważenie go mogłoby się za...
Przerwijmy, bo jest groźna akcja.
I jest gol! Z wysokiego C zaczynamy dzisiejsze zawody.
I teraz widzimy w tej powtórce, jak to wpadło. Przede wszystkim przyjrzyjmy się tej dwójkowej akcji. Świetne to rozegranie. Później już pozostało tylko prawidłowo ułożyć stopę i wpakować piłkę do bramki. Brawo!
Barcelona prowadzi. Rywalom trudno będzie wrócić do gry.
Poradził sobie z przeciwnikiem. Jest uderzenie. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Głęboka ta centra z narożnika. To nie było skuteczne wybicie. Kapitalny blok, było groźnie. Jordi Alba. Do Pedriego. Dobrze, teraz znalazł partnera. Dobre ustawienie defensywy. Bez większego kłopotu obrońcy przechwytują to dośrodkowanie. Nie patyczkuje się z tym wejściem. Lewandowski ma teraz piłkę. To chyba wpadnie! I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
Można to było lepiej rozwiązać. Wow, a skąd on tam się wziął? Uratował zespół przed najgorszym. I Iago Aspas. Hugo Mayo. I Seferowicz. Zablokował ten strzał, ale wciąż musi być czujny. Udanie interweniuje bramkarz. Podanie górą i zrobiło się ciekawie. Odbiera czysto w polu karnym. Iago Aspas. Sergio Busquets. Barca ładnie buduje akcję, są coraz bliżej bramki. To podanie teraz było naprawdę niedobre. Teraz Ansu Fati. Z piłką Frenkie de Jong. Lewandowski ma teraz piłkę, ale jak Państwo widzicie, skończyło się blokiem. Ale był czujny, brawo! I kon... Ciekawe, co usłyszeli piłkarze Barcelony w przerwie. W każdym razie przystępują do obrony jednobramkowego prowadzenia z pierwszej połowy.
Jordi Alba ma piłkę. I z piłką Frenkie de Jong. Jak to możliwe? Kończy się niegroźnym strzałem. Piłka w rękach bramkarza.
Dobrze zbudowali tę akcję, stworzyli świetną okazję, ale uderzenie pozostawiło wiele do życzenia.
Iago Aspas otrzymuje teraz piłkę. No cóż, nie musiał się w ogóle wysilać przy tym odbiorze. I teraz skuteczne wybicie piłki. A teraz znakomite dogranie. Piłkarze Barcelony to nie są minimaliści. Mają już jednobramkowe prowadzenie, ale na pewno poszukają teraz podwyższenia z rzutu rożnego. Krótko postanowili rozegrać stały fragment. Fati przy piłce. Znakomicie wybronione. Brawo!
Atención, mete un hombre de refresco el Barcelona.
Będziemy mieli zmianę. Sędzia daje sygnał, dochodzi do roszady.
Sale del partido con el diez, Ansu Fati.
Teraz krótkie rozegranie.
Le sustituirá con el siete, Dembélé.
Rafinha. Podanie do Koundé. Czy trafi do siatki? I udana interwencja.
Atención, mete un hombre de refresco el Barcelona. Sale del terreno de juego con el cinco, Sergio Busquets. Entrará en el terreno de juego con el diecinueve, Kessié.
Centra w pole karne. I już nic z tego rożnego nie będzie. I piłkę ma Ousmane Dembele. Co teraz? Ależ tutaj kapitalny blok. Zagranie na klepę. Krótko. Piłka wychodzi za bramkę, co oznacza rzut rożny. Krótko gra, chce tym zaskoczyć. Barcelona wznowi z rzutu wolnego. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką. Co do tego nie ma żadnych złudzeń.
Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
David da Costa.
Piłkę dostaje De Jong.
David da Costa.
Teraz okazja przed nim.
Ruta uno del sector dos dos.
Uwaga, to nie koniec akcji. Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Sector dos.
Z piłką Robert Lewandowski. Zagranie do Dembele. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni.
Dobra piłka na dojście. Pudło w takiej sytuacji, gdy drużyna goni wynik w końcówce.
Es el Barcelona.
To dla nich największy koszmar.
Con el
O tak, gorszy jest chyba tylko gol samobójczy.
Entrará en su lugar con el once, Ferran Torres.
Barcelona nie zagrała dzisiaj koncertowo, ale na minuty przed końcem jednak prowadzi. Myślisz, że dowiozą ten korzystny wynik do końca?
Na pewno w ataku nie pokazują tu nic wielkiego, ale za to gra obronna zasługuje na owację na stojąco. Sądzę to.
Pedri! I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje.
Z takiej odległości trzeba by się chyba potknąć o własne nogi, żeby nie trafić do siatki. Popatrzmy, z jaką łatwością wykorzystana ta sytuacja.
No to mamy dwa do zera.
¡Barça! Con el ocho.
Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu. Robert Lewandowski. Kessié. Sędzia kończy mecz.